Cześć! W tym filmie opowiem Wam, jak rozpoznać linię średniego, wysokiego oraz niskiego napięcia po wyglądzie ich słupów oraz po ich symbolach. Ale najpierw poproszę Was, żebyście zasubskrybowali kanał oraz zostawili lajka, żeby ten film zobaczyła większa ilość osób. Ale wracając do tematu. Każdy słup ma swoje oznaczenie. Każdy z tych symbolów świadczy o tym, czy dana linia energetyczna ma napięcie średnie, wysokie bądź niskie. Niskie napięcie, czyli N N, to takie napięcie, które dostarcza prąd do tylko pojedynczych domów lub pojedynczych małych działalności. Średnie napięcie, czyli S N, służy do tego, aby transportować prąd na nieduże odległości. A wysokie napięcie, czyli W N, służy do tego, aby transportować prąd na duże odległości od elektrowni do sieci rozdzielczych. Dobra, o symbolach wiemy już wszystko, lecz teraz dowiemy się, jak rozpoznać takie linie po wyglądzie. Udało mi się zrobić podział poszczególnych linii energetycznych na odległość od Ziemi. Jeżeli podobał Ci się filmik, zostaw lajka oraz subskrypcję po to, aby ten film mogła zobaczyć większa ilość osób. Dziękuję.